Dziś pijemy wino CA Vittoria Appassimento, czyli wino włoskie, wytrawne, czerwone, korek naturalny.
Z drzewa korkowego.
Butelka piękna, oj, bardzo ciężka, z takim dodatkowym
Ciężko.
Z ornamentem jakimś.
herbem. Tak jest. E, Etykieta też taka zacna, na bogato, złoto się świeci. Prodotto in Italia. Wino z Puli, 14,5% alkoholu.
To nie.
Strasznie.
Ciężkie, co? Czuję.
Ciężkie w sensie wagowym ciężkie.
Mhm. Nie, no w sensie jakimś aromatu i smaku, tak wyobrażam sobie już.
Na razie wam nie będę czytał, co i jak czego szukać. Jakiś order. Z... A, 98 punktów dostało.
Uuu, panie.
I nie, nie znamy ceny, nie?
Na sto?
Ceny i miejsca zakupu nie znamy.
Ale widać już taką śliwę jakąś, taki kolor ciemny, ciemny.
Mhm. Tak. Mhm.
Czuć to z dojrzałych.
Czuć pieniądz.
Czuć, czuć. A, no bo nie wiemy, gdzie kupione i w jakiej cenie.
Mhm. A pachnie ładnie.
Ale niczym, <clears throat> niczym konkretnym. Jakiś taki
Porzeczkami.
Mhm. Tak, porzeczką. I to trochę czerwoną jakby.
Mhm.
Straciłam wach?
Porzeczka.
Co trochę nosek y, zatyka?
A alkohol wchodzi w nosek?
Nie.
Nie.
Perfuma.
Troszkę taka.
I wy czerwone owoce czujecie? Serio?
W pierwszym momencie
Tak.
Serio, serio.
była czerwona porzeczka. W tej chwili gdzieś to uleciało.
Ja czuję perfumę taką.
Ale kolor taki
Serio, serio.
Ale i, tak, kolor jest bardzo ciemny, w ogóle jest niemalże
mega ciemny, taki aż...
A śliwki nie ma też jakieś
nie, nie przejrzysty, nieprzezroczysty.
Czekajcie, czy tu jest rocznik? Rocznik Vincincin. Nie ma rocznika.
śliwowe.
Tak, ale w słodkość idzie delikatnie, przynajmniej na razie. Ale dajmy jeszcze szansę się wywietrzyć.
W bukiecie takie jest złożone dosyć, nie?
Mhm.
Dosyć złożone, intensywne.
W smaku też.
Pestko śliwki też?
Tak. Pest, pestka,
Tak.
Tak, tak.
śliwka, ciężkie, czekolada.
Tak.
Mhm.
Właśnie no, jest wyczuwalna pestka, nie? Tylko czy to jest wiśniowa pestka?
I wy tu porzeczkę czuliście?
Może śliwka. W zapachu tak.
Y, W zapachu porzeczka była, teraz nie.
Pierwszy, pier, pierwsze takie zaciągnięcie.
Tak.
To coś mi ominęło.
W smaku nie.
Ale teraz nie, gdzieś uleciała i...
W smaku tak, czekolada deserowa gdzieś, no nie?
Mhm.
Śliwka wędzona czy dymiona, tak.
Mhm. Takie
Dymiona taka.
Mhm.
dymne
Tak.
Mhm.
raczej.
Y, no, W, w bukiecie tak nie jest y, mocno dostrzegalna, ale w smaku teraz to jest to taka suszona węgierka,
Mhm.
Tak.
nie?
Ale potem, już jak po wszystkim dacie
I taka podwędzona.
Tak.
takie chwilę oddechu, na e, krtani jest takie lekkie pieczenie, jakby dużo pieprzu było takiego cayenne.
No dobra, ale ten pieprz to, bo niektórzy to uważają za nieprzyjemne.
Mhm.
Czy dla ciebie to jest takie fajne?
Nie, to nie jest. To jest fajne, takie
Nie, to takie
Tak.
mhm, lekko podrażniające, ale bardzo przyjemne.
fajne, tak, tak. Mhm.
Jest, jest to taka przyprawa, nie?
Mhm.
Pikantna jest, fajne. Dla mnie to na przykład pasuje.
Ale w kwasowość też idzie.
Mm.
Idzie w kwasowość.
Znaczy tak, generalnie w słodycz na pewno nie.
Niewiele, tak.
Jakiś tam akcentów kwasowości.
Takie jest właśnie po, pod tym względem jest neutralne takie.
Nie, mi pierwsze wrażenie, że takie tak, ale
Chociaż pierwsze wrażenie to takie jakby w słodycz szło, nie?
Tak.
później nie, już jak się rozchodził w buzi.
O. Dobra, czytać, bo po polsku trochę napisali.
No, dawaj.
E, Wino włoskie, gronowe, czerwone, wytrawne, zgadza się. Otrzymuje się z lekko podsuszanych winogron e, uprawianych w pięknej krainie Apulii.
O!
Wino posiada purpurowy kolor i wykazuje bardzo przyjemne nuty dojrzałych i suszonych owoców.
A, no nie, no suszonych, tak.
Zgadza się. Dobrze uzupełnione smakami czekolady i przypraw.
Mhm.
Zgadza się. Doskonałe do pieczonych i grillowanych czerwonych mięs i do dojrzałych serów.
Tak, też bym powiedziała.
No, nie, fajne wino jest.
Ale takie ciężkie, nie?
Mhm, ciężkie.
Rzeczywiście do grilla, do, kar- do, do
No, tak.
Tak, tak, bo jest pieprzne takie właśnie to przyprawowość.
jakiejś takie. Ale takie gęste, esencjonalne.
Mhm.
Tak.
Ale ja się cieszę, że tak fajnie trafiamy, co?
Mhm. Czyli już trochę my się znamy.
Nie, to <laughs> nie wydaje.
Dla mnie tak, żeby bardziej tej troszeczkę kwasowości było, więcej to byłoby idealne.
Że mógłby być taki akcencik.
Ale wiesz co? Nie, ono jest inne. Ono jest inne. Ono jest takie ciężkie.
No.
Ale jest w porządku.
Tak.
Nie, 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 to, to nie to, że tam słodycz nie już idzie czy coś.
Mhm.
Takie pierwsze wrażenie jest, ale nie.
Ono jest takie ciężkie, imperialne, tak jak butelka
Mhm.
Ale jest, dokładnie.
wygląda. Mhm.
Mhm.
Jest bardzo ciężkie, znaczy bardzo. No i jest.
Jedne z cięższych, które piliśmy.
Tak?
Mhm.
No dobra, może tak. No jest na pewno esencjonalne, jest gęste, jest znaczy w sensie takim kondensatu.
Tak.
Mhm.
Myślę, że może długo leżakować.
Na pewno.
Mhm.
To wino na pewno może długo leżakować. Dlatego zaskoczony jestem, że nigdzie nie widzę rocznika.
Może gdzieś na tym kraterze, zobacz.
Tak, na banderoli. Mm, no nie, nic, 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 nic nie napisali.
No przeważnie jest coś, nie?
Tak. No i to powinno być jakieś wino takie datowane.
Mm.
Mhm.
Myślę, że jest mega zacne.
Czekaj, jest tutaj, było coś, ale się na butelce. Nie.
A na medalu nie ma.
Nie, tylko że 98 punktów dostało.
Mhm. To czyli warte było.
To myślę, że warte, na pewno warte.
Nie, ale wino jest tak, wino jest skondensowane, jest gęste w smakach, aromatach.
A i przede wszystkim zobaczcie, że ono ma 14,5% alkoholu, a ten alkohol jest ładnie, ładnie
Mm. No, którego się nie wyczuwa, nie?
Jakoś tak przykryty, tymi przyprawami
przykryty, schowany, nic
Tak, tak.
przykryty, że ale im nie przeszkadzają te przyprawy.
Nie, broń Boże, takie fajne, wszystko spójne, no tak
Wręcz tak łaskoczą, tak.
Tylko na...
podrażnię cię trochę, pogilgoczę.
Mhm. Mhm.
Tylko czytałeś, że czekolada jakaś tu jest, nie?
jest.
I
Gorzka.
Mhm, jest.
wyczuwacie to?
Tak,
Mhm.
Tak, tak, jest taka gorzka,
jest.
Przecież my powiedziałyśmy, że
ciemna.
Może nie gorzka, to bardziej mleczna, taka...
czekolada.
Mm.
A ja wiem.
Ja mówię, że deserowa, tak.
Deserowa.
O, deserowa właśnie.
Deserowa.
Mhm.
Tak.
Deserowa o smaku śliwkowym.
Mhm.
No, no, niech
Tak, suszone,
Nie, taki
będzie.
suszone owoce, widzisz, i tam było.
suszony, suszu, no. Ja bym dała taką suszoną dymioną śliwkę, no.
Tak.
No dobra, to co?
Nie, wino fajne jest.
Ja?
No, nie wiem, mogę ja.
Ja dam 8,5, dlatego gdyż ja bardziej lubię w winach lekko kwasowe, a mm, ono jest fajne.
Mm, Ja też. Mm, Dokładnie.
Być może za jakiś czas inaczej je ocenię, na tę chwilę 8,5.
Ja też ocenię 8,5. Żeby było tej kwasowości więcej, to bym kurczę normalnie. Mm, Dziesiątkę bym dał.
Tak.
Nie, 8,5. Zasługuje, to jest takie.
No ja też chyba osiem i pół.
Mm, No, ja chciałem dać ósemkę, ale przyłączę się do Was, ponieważ macie rację. <clears throat> W sensie wino na pewno nie ma żadnych wad, ma fajny, długi finish. Jest spójne, nigdzie się nie rozjeżdża. Czyli co? 8,5.
Tak.
Tak.
Takie od nas.
No może za jakiś czas damy dychę.
Nie, no na pewno. Wszystko <laughs> ewoluuje dookoła. My też kiedyś co? Kiedyś co lubiliśmy? Jakie wino?
No jakie?
Prymitywno.
Primitivo.
Dobrze, Primitivo dalej jest dobre i czasami zdarza się bardzo dobre, ale teraz wolimy wina, które skracają większą kwasowość. Napiszcie, jakie wy wina lubicie. Dobrze, także co? Dziękujemy za dzisiaj. Od nas 8,5 i pozdrawiamy Was
Tak.
Polecamy.
serdecznie i polecamy to winko.